Miało być na bogato i made in Italy w prokuraturze regionalnej we Wrocławiu. W budynku pojawiły się więc ekskluzywne włoskie meble za niebagatelne osiemset pięćdziesiąt cztery tysiące złotych razem z montażem. Sprawę opisał dziennikarz Onetu.
Prokuratura zapłaciła za wyposażenie raptem kilku gabinetów i jednej sali konferencyjnej. Stanęło tam kilka biurek, krzeseł, zapewne jakiś szafek.
A wszystko to starannie wybrane przez architektkę wnętrz Annę Budzowską, która swoje usługi wyceniła na niemal czterdzieści pięć tysięcy złotych i tyle dostała z publicznych pieniędzy. Rodzinne koligacje miały tu być bez znaczenia.
Żadnego wpływu nie miał na to fakt, że moim mężem jest Jakub Przystupa, zatrudniony w Prokuraturze Okręgowej we Wrocławiu, a zatem podległej Prokuraturze Regionalnej.
Onet dotarł do pisma, które już w kwietniu pracownicy prokuratury wysłali do Najwyższej Izby Kontroli. Napisali o zarządzeniu ich szefa, Bartosza Pęcherzewskiego, które w praktyce zmieniło zasady zamówień publicznych. Chodziło o podniesienie progu, od którego obowiązkowe było organizowanie przetargu z dwudziestu do stu trzydziestu tysięcy złotych. Po tej zmianie można było zatrudnić architektkę bez przetargu. Z tej zwyczajowej procedury zrezygnowano też przy zakupie mebli.
Można tylko domniemywać, że dlatego, aby można było kupić meble tego konkretnego wskazanego przez panią architektkę producenta.
Wrocławska prokuratura wykorzystała tutaj furtkę, którą dopuszcza prawo zamówień publicznych.
Kiedy jedna jednostka budżetowa dokonuje zakupów u drugiej jednostki budżetowej, jeżeli ta druga jest zakładem państwowym działającym przy zakładzie karnym, to wtedy rzeczywiście takiej, z takiej procedury można zrezygnować.
I tak luksusowe meble dostarczyła państwowa firma z Włocławka, która do tej pory zajmowała się produkcją prefabrykatów betonowych i więziennych ogrodzeń. Skąd taki wybór? Na to pytanie wrocławska prokuratura nie odpowiada i w sprawie wyjątkowo drogich mebli nie ma sobie nic do zarzucenia. W końcu poprzedni wystrój liczył sobie już trzydzieści lat, podkreśla rzeczniczka, a sama architektka zapewnia.
Umowa została przeze mnie wykonana w sposób rzetelny. W jej wyniku zrealizowałam kompleksowy, bardzo obszerny projekt wnętrz.
To jest sprawa, która wymaga wyjaśnienia przez prokuratora generalnego. Sądzę, że tutaj doszło do takiego rażącego nadużycia, jeżeli chodzi o wykorzystanie środków publicznych.
I w sprawie tych wrocławskich zakupów prokuratura krajowa prowadzi już czynności wyjaśniające.
Wydałem polecenie pilnego skontrolowania tej sytuacji i przedstawienia mi wyjaśnień.
W skuteczność kontroli wydatków szefa wrocławskiej prokuratury nie za bardzo wierzą politycy opozycji.
Kto go sprawdzi? Ziobro? Sprawdzą go koledzy z prokuratury, jak to jest jedna wspólna banda?
To jest Fundusz Ochrony Własnego Środowiska. To są ludzie, którzy zatrudniają swoich bliskich, swoich znajomych.
Ale jeżeli to jest nominat Ziobry, to pewnie go poklepie po ramieniu i powie: zrobiłeś bardzo dobrze, rób tak dalej, włos z głowy ci nie spadnie.
W prokuraturze regionalnej we Wrocławiu właśnie zaczął się kolejny remont. Budżet to prawie trzy miliony złotych.